Szybko chciałem wyjaśnić dwie sprawy. Pierwsza to z bransoletą. Akcja z bransoletą już by nie była aktualna w momencie, kiedy Murański zaczął zachowywać się jak debil, mówiąc, że ja z tańculą w rozmowie telefonicznej się z niego nabijałem, co było nieprawdą. Podeszłem wtedy do Tanculi, przeprosiłem go za ten cały jebany cyrk, podaliśmy sobie ręce i sprawa z bransoletą wtedy już nie była aktualna. A druga sprawa, czy wy myślicie, że jak jeden z drugim w wywiadzie powie, jak ten kurwa walki z Popkiem, to tak się stanie? Kurwa, proście najpierw włodarzy o walkę z Popkiem, jeżeli uznają to za stosowne, że to będzie wielkie boom, ja się mogę napierdalać z każdym, bo ja się napierdalam dla pieniędzy i żeby walka medialnie fajnie została rozpromowana. Nie moja wina, że z jakiegoś powodu jesteście kurwa do mnie za malutcy i tej walki wam nie chcą dać. Ty, Piechowiak, ostatnio podeszłeś ze mną na targach, mówisz, to walczysz ze mną? Powiedziałem ci prosto, kurwa, w ryj. Mogę napierdalać się z tobą, kurwa, kiedy tylko chcesz, pod warunkiem, że się dogadasz z włodarzami. Zrobiłeś sobie ze mną face to face, powiedziałeś, dobra, popuść, poszedłeś. Jeżeli mam rozmawiać w takim samym języku, kurwa, jak wy, to w następnym komentarzu, jak ktoś się mnie zapyta, co z Piechowiakiem, powiem tak samo, jebać go. Bez odbioru.